A co jeśli to, co dzieje się teraz w Izraelu, zostało przepowiedziane tysiące lat temu? Ezechiel 38 mówi to wprost. Przywódca imieniem Gog z północy łączy siły z Persją, czyli dzisiejszym Iranem i innymi narodami. Po co? Aby zaatakować Izrael żyjący w pokoju. Brzmi znajomo. A najdziwniejsze jest to, że proroctwo mówi, że sam Bóg zainterweniuje. Trzęsienia ziemi, ogień, totalny chaos. Fikcja, czy może początek końca? Jedni mówią, że to już się zaczęło. Inni, że najgorsze dopiero nadejdzie. Ale pośród tego strachu jedna prawda nie znika. To nie tylko wojna między narodami. To cicha wojna między nienawiścią a nadzieją. A w tej wojnie ja i ty wybieramy pokój.